Ja chcę powiedzieć, że U P R protestuje i wypowiada się bardzo głośno przeciwko udziałowi kobiet w życiu publicznym i w polityce. Sama byłam na uniwersytecie tutaj w Lublinie, gdzie pan Jan, Janusz Korwin-Mikke mówił, że właściwie kobiety do garów.
To nieprawda.
Chcę powiedzieć, ale powiedział.
Ale pani kłamie. Pani kłamie, ja byłem na tym samym spotkaniu.
I co powiedział, że co kobiety?
Nic takiego nie powiedział.
Ale co powiedział?
Powiedział, że lewica jeśli dojdzie do władzy, to, za, to popędzi kobiety do garów. Tylko tyle powiedział.
Kiedyś komuniści próbowali obalić, obalić społeczeństwo burżuazyjne, jak to ładnie nazywali, przy pomocy robotników. Oczywiście robotnicy wyszli na tym jak Zabłocki na mydle, bo jak komuna zdobyła władzę, to robotników, czyli roboli w tym momencie posłała do roboty i, i koniec. I teraz, jak robotników zabrakło, to nowa klasa, która usiłuje zdobyć władzę, utrwalić władzę, wykorzystuje kobiety, niepełnosprawnych, tam czości, homoseksualistów i tak dalej. Prawda? Oczywiście natychmiast po, natychmiast po zdobyciu przez nich władzy homosi powędrują tam, gdzie powędrowali, prawda, i za komuny i, i tak dalej. Kobiety też powędrują do garów natychmiast. Oczywiście to jest tylko po to, żeby zniszczyć obecne...
Ale, kuch- ale politycznych garów, tak?
Tak, politycznych garów. Po prostu chodzi o to, chodzi o to, żeby zniszczyć, zniszczyć społeczeństwo, w którym żyjemy.
To, że pan Korwin-Mikke mówi od lat siedemdziesiątych kobiety do garów, to ja już wiem, bo już, już słyszałam to wiele razy. Natomiast to, co mnie dosyć poruszyło, to jest, że pan tak dosyć...
Tego nie mówię. Ale tego nie mówię.
Nie mówi pan, aha, to przesłyszałam się.
Nie powiedziałem. Powiedziałem, że po wyborach, jakby lewica wygra, to pośle kobiety do garów. Tak powiedziałem.
Tak. Więc ee, jak lewica wygra. Aha. Dobrze.